No więc jeszcze raz. Mateusz Jakub Morawiecki był czy nie był tajnym współpracownikiem Stasi, zarejestrowanym pod pseudonimami Jakob, Student, ma czy nie ma w swojej biografii felerów, które mogą mieć charakter kompromatu, który mógłby stanowić podstawę do szantażu i tłumaczyć brak asertywności Mateusza Jakuba Morawieckiego w relacjach międzynarodowych. Składam wniosek formalny na podstawie artykułu 184 Regulaminu Sejmu, punkt 3, podpunkt 1, o przerwanie tego posiedzenia do czasu wyjaśnienia tego faktu. Tego faktu, od którego ogłoszenia już pół roku minęło, a służby jawne i tajne Rzeczpospolitej Polskiej bynajmniej nie wzywają na przesłuchanie osób, które te informacje upowszechniły.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Wniosek o przerwę już głosowaliśmy.